Cześć Agata. Jak tam życie?
My się znamy?
Ja ciebie znam. Dzięki twojej siostrze tak na ciebie wpadłem i zacząłem cię śledzić.
Co?
Na długo w Warszawie?
Ja pomyliłeś mnie chyba z kimś.
Ja cię dobrze znam. Oman w grudniu z, rodzic- z rodzinką się było.
Ale to nie, to pomyliłeś mnie z kimś.
No ty, tak? Nie jesteś Agata? Jesteś.
Nie wiem, przepraszam, to niezręczne.
Masz psa, precla. Co się tak stresujesz?
No bo...
Korea Północna lepsza, czy... Nie, Korea Południowa, czy Ameryka? Ale dobrze, że siostra dała radę, nie? Dla reprezentacji Polski. To mi się podobało. Jeszcze się na pewno zobaczymy. Przestraszyłaś się? Bo wszystkie twoje dane wiem z Instagrama i z Facebooka. Nagrywamy takiego stalkera na mieście. Jak łatwo kogoś po prostu o wszystko się o nim dowiedzieć z Instagrama. Ja na ten moment nagrywam, to jest mój operator.
Boże, ja się przestraszyłam.
Ode mnie ci nic nie grozi. Ja nie wiem, jacy są psychole, bo też robimy to materiał wedle, żeby po prostu przestrzec ludzi.
Nie.
Bardzo się przestraszyłaś?
No mnie tak strasznie. Ja się tak boję takiej historii.
No, boisz się, a wszystko udostępniasz.
O Boże.